Cześć, witajcie kochani Pepkowicze, jestem w Pepco, chcę Wam pokazać fajną pościel i zachęcam do polubienia mojego kanału, jeżeli jeszcze tego nie robisz. Polub, włącz subskrypcję. Dla Ciebie to no drobnostka, dla mnie wielkie coś, bo każda subskrypcja mnie cieszy. Zostaw też komentarz, będzie mi bardzo miło. Tu mamy pościel za siedemdziesiąt złotych, jest to, słuchajcie, sto procent koton z satyną. O, tu mamy taką satynę. Koton za osiemdziesiąt. Powiem Wam, Pepco ma bardzo fajne pościele. Ta jest cudna pościel. Przypomina mi, słuchajcie, print z Ikei. Ja mam takie poduchy z Ikei. Jak oglądacie moje stroje dnia, to na tarasie widzicie. I trochę mi to przypomina. Jest śliczne. siedemdziesiąt złotych cena. O, tutaj mój kolor osiemdziesiąt złotych. Takie skandynawskie klimaty. I słuchajcie, mamy zasłony. W dobrej cenie ma Pepco te zasłony i firany w stosunku do innych sklepów według mnie. Chociaż i tak widzę, że niektóre ceny podskoczyły. Dajcie znać, czy zauważyliście. O, tu mamy prześcieradła. I tak to się wszystko, słuchajcie, prezentuje. No i idziemy dalej, bo mamy, słuchajcie, królestwo koszy. Zachęcam do moich innych przeglądów i taki duży, ładny kosz za czterdzieści, a taki mały za dwadzieścia. I one mają taki worek, więc są jednocześnie takimi osłonkami, też mogą być na kwiaty. Tu mamy, leci wszystko, patrzcie. Zaraz to pozbieram. I teraz tak, taka mała osłonka za dziesięć złotych. O. E, wszystko to wylatuje, jest strasznie tego dużo upchanego. E, taka duża osłonka, która mi się podoba, e, za dwadzieścia. No i tu mamy, to mi się podoba, to chciałam wyciągnąć, bo fajnie się prezentuje, czy siedemnaście. I jest takie składane, ale to jest takie solidne, słuchajcie, ubite. Do łazienki. Fajnie, może pasować. I tu mamy takie coś. Najpierw cena. Sied-, nie, to siedemnaście, a tu gdzie cena? Cena też siedemnaście i to mamy takie ubite i to mi się nawet bardziej podoba. Może, bo ma taki szlaczek, ale obydwa są ładne.
Takie coś duże kupiłam w Ikea i zobaczymy, jaka tu jest cena, ale nie wiem, czy dojdę do tej ceny. W każdym razie to jest fajne na przechowywanie owoców, na przykład dwanaście, dwadzieścia pięć i gdzie jest cena dużego kosza? Tutaj. I cena trzydzieści złotych dużego kosza. E, więc cena podobna jak w Ikea. W Ikea są szare i białe, a tu jest beżowy. Idziemy dalej. E, słuchajcie, e, dajcie znać, czy lubicie kosze. Ten znów ładny jest, taki składany. Gdzie jest jego cena? Te ceny są poukrywane. Tutaj mamy mały, trzydzieści. I tutaj mamy duży sześćdziesiąt i tak się, słuchajcie, go wyciąga. E, bardzo ładne są e, te kosze i bardzo e, fajnie zrobione są, takie ubite, wiecie. One nie są takie cienkie, przezroczyste. Ten mi się kosz też podoba. Za dwadzieścia pięć. E, mojej mamie się będą podobać te kosze. Tylko wiesz, wiecie, <laughs> tylko wiesz, chciałam powiedzieć, ale mówię do większej ilości osób, trzydzieści. Też zachodzi pytanie, gdzie to wszystko upchać i trzymać, bo ile może mieć jedna osoba koszy. A tu mamy takie organizery za trzydzieści pięć, ładne, i za dwadzieścia. O, jak potrzebujecie coś takiego, a chcecie w takim stylu bardziej takim eko, to mi się podoba. A teraz tak. A, mniejszy dwadzieścia pięć, a duży trzydzieści pięć, takie ale uchwyty skórkowe, no to nie jest skóra, ale fajnie to wygląda też. Ale bardziej mi się podobają te ubite kosze, one są dla mnie takie solidniejsze. To mi się ta osłonka jeszcze podoba. Za trzydzieści pięć. Bardzo ładna. Coś mi się wydaje, że... O kurczę, patrzcie, jaki kosz wielki. siedemdziesiąt, dobra cena wam powiem, ale jaki on jest wielki. Ja kupiłam podobny tutaj w Pepco, ale już nie mogę kupić kolejnego, bo już mam, tylko że mój jest mniejszy, kuźwa. No to jest hit dla mnie.
E, tu jest, słuchajcie, hit. Po prostu. Tak Wam jeszcze pokazuję te osłonki biało-czarne. Tylko one są, słuchajcie, po siedem złotych, dlatego że to jest takie ala papier już. Imitujący, albo jakieś takie coś, co jest takie, wiecie, przetykane, ale to jest takie delikatniejsze o wiele. Ale tutaj patrzcie, mamy te pojemniki, które polecam i cena dwadzieścia złotych. One się tak rozkładają, jak nie potrzebujecie. Czekajcie, tam może wyjmę. Jak nie potrzebujecie, to je tak składacie. <coughs> Ale te, słuchajcie, patrzcie, mają przykrywkę. O. I dwadzieścia złotych, bo normalnie kosztują piętnaście albo dziesięć i teraz je tak składam, jak jest mi niepotrzebny i, i już nie potrzebuję go i mało miejsca zajmuje, więc to jest dla mnie hicior. Słuchajcie, patrzcie, jakie słodziaki za siedem złotych. Takie coś malutkiego, w takiej kolorystyce. Dajcie znać, na co byście to wykorzystali. Mi na razie nic nie przychodzi do głowy. Te maleństwo na co wykorzystać. To mi się jeszcze podoba, jest bardzo ciekawe i ładnie wygląda. Tak designersko. O, tutaj fajnie, że to można powiesić. Bardzo ładne to jest. No to jest kolejny hicior, siedemnaście złotych, dobra cena. W takim innym sklepie pewnie by to kosztowało z trzydzieści pięć złotych na przykład. A więc super cena. I kochani, mamy jeszcze na nóżkach za siedemdziesiąt złotych. Takie rzeczy też są drogie. Taką osłonkę stojącą. Kochani, idziemy po dziesięć tysięcy. Subskrybujcie, lajkujcie. Ja Wam życzę cudnego, miłego, słonecznego dnia. Buziaki, pa!